Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku tego cyklu. W odcinku, w którym spróbujemy sobie sformułować pierwsze przykazanie dekalogu B J J B. Jak zapewne wielu z Was, ja również zawsze chciałem, jak to się mówi, coś ze sobą zrobić. Często miałem poczucie bezproduktywności. Poczucie, że tak naprawdę nie robiąc nic, marnuję swój cenny czas. Chciałem się zmienić, chciałem być inny, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Wiedziałem, że jest tylko jedna droga, żeby coś takiego osiągnąć. Wiele razy robiłem nawet ten pierwszy krok, ale właśnie problem polega na tym, że na tym pierwszym kroku przeważnie się kończyło. I tutaj właśnie pojawia się słowo klucz, które będzie podstawą sformułowania pierwszego przykazania. To słowo to wytrwałość. To jest właśnie coś, czego brakuje wielu adeptom jakiejkolwiek sztuki. Czy biegasz, czy skaczesz, czy uprawiasz jakąkolwiek inną dyscyplinę sportową, twoją podstawową cnotą powinna być właśnie wytrwałość. Tak wielkiego znaczenia nie ma nawet to, w jakim miejscu ćwiczysz. Czy jest to bardzo ekskluzywna i bardzo droga sala do ćwiczeń z widokiem na centrum zabytkowego miasta? Czy też zawilgotniała undergroundowa salka, na której zimą możesz odmrozić sobie uszy? A może twoją salą do ćwiczeń jest twój własny dom? To naprawdę nie ma aż tak dużego znaczenia. Wielu obecnych mistrzów sztuk walki zaczynało trenować w warunkach, w których wy naprawdę nie chcielibyście zaczynać. Nie ma też znaczenia fakt, czy dopiero zaczynasz ćwiczyć, czy ćwiczysz już od dłuższego czasu. Dawno, dawno temu, kiedy dosłownie całym sobą poświęciłem się jednej sztuce walki, ułożyłem taką zasadę. Kiedy ci się chce, idź na trening, a kiedy ci się nie chce, biegnij na trening. Podobny, choć nieco bardziej dosadny wydźwięk ma pierwsza zasada mojego osobistego dekalogu B J J B. No. Mam nadzieję, że się rozumiemy. Zajrzyjcie tutaj w przyszłym tygodniu. Omówimy sobie plan treningowy dla początkujących. Spróbuję też zapisać się do mojej pierwszej szkoły walki, w której będę zdobywał absolutne podstawy M M A. A wszystko to w jednym globalnym celu. Znacie go. Pozdrawiam.